Hej, witajcie, z tej strony 3DX, dzisiaj gramy w Minecraft. No co się śmieje? A coś jest nie tak? No to mogę jeszcze raz. Dobra, czekaj, patrz. Hej, witajcie, z tej strony 3DX, dzisiaj jest ze mną Ogniolis, Olek i Karmel i <laughs> dobra, Chren i dzisiaj gramy w Minecraft.
Idziemy zabić Wardena, to na pewno. Nie, nie, nie.
Znaczy, moim zadaniem jest dzisiaj A. Muszę się dobrze wydrzeć. B. Musi mnie gonić. C. Muszę nie zginąć.
Mogę do ciebie przywołać, jeśli chcesz.
No i git. Ja idę tam. A my... Chodź.
Pa, pa, panowie, jak śnieżnik spada, pa, pa.
Lula, puść mnie proszę. Dobra, on jest... Ej, dobra.
Poszli! Poszli ode mnie!
Widzowie, przepraszam, ale Olek jest głośny. Olek jest Ała! Kogo? Uciekaj! Pomogę ci! Śmieć! Już! Nie wiem, ja nie wiem, co kogo ja biję. Znaczy, nikogo nie biję, bo nikogo tu nie ma. Ale raz... Halo, musimy się przezwyciężyć i pobić go. Ale może... Tylko ja go nie widzę. Wiem. O! O nie! Ała! Jak dostałem z kilometra, z pięści, kurde, poleciałem jak dwa boldy przez... Dobra. Dzisiaj, widzowie, naszym wielkim zadaniem jest pobicie go. Jak to zrobimy? Raczej nie zrobimy. Bo ja, jak widzieliście, ja jestem w skórzanej zbroi, więc no. Kto tak pisknął, jakby się dusił? Dzisiaj nie mogę takich... Kto by tak pisknął, jakby... Nie wiem, dobra, nieważne. Widzowie, jak coś, będzie jeszcze odcinek jeden z tego serwera. Dobra, znaczy więcej będzie z tego serwera, ale ogólnie na razie jeden. A to wcale nie dlatego, że nie mam pomysłów. Mam wiele pomysłów, tak. Nie no, po prostu nie mam, mam zero pomysłów, co można zrobić.
Au.
Warden mnie zepchnął, Warden mnie zepchnął. Kurde, dostałem z blastera.
Blaster.
I, dobra, nawet już mam, chłopie, wykombinowaną miniaturkę. Jestem ciekawy, kogo umieszczę na miniaturkę.
Nie?
Zobaczę sobie. Ja wybieram kogo. <laughs> Zombie villager. Czy oni serio będą uzdrawiać villagera? Ej, dobra, zapomniałem.
Janek.
<laughs>
Nie.
Widzowie, to są dwie rzeczy, które trzeba zawsze zrobić. Wyciszyć Minecrafta i wyciszyć czat. Nie może widzieć czatu. Czat to jest coś, co ja wolę nie widać na filmach.
Gdzie to jest?
Kurde, no Warden, no! No Warden mnie znowu zepchnął.
Patrz, to się robi tak, to się robi tak. Michał!
No przecież mnie zepchnął, no widziałeś. Nie no, dajcie Wardena, bo ja mam... Ja potrzebuję więcej kontentu. Content, content.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Dobra. Halo, i gdzie? No bo mam taką ciemnotę, jakbym siedział w jaskini. A no tak, siedzę w jaskini.
Powiedział Krzysiek.
Ej no. Ej no.
Nie bij mnie.
A, to ty, <laughs> kur... Dobra, sorry, sorry. Ej no gdzie on? O, widzę coś. Ej, dobra, Darkness. Widzowie, poczekajmy te 10 sekund, żeby mi przestał minąć Darkness, żebym coś widział.
Żart, proszę pana, żart, żart.
Dobra, ej, ja... Widzowie, gdzieś utknąłem. Ja pierdzielę.
Chwil.
To jest po prostu kwintesencja smaku. Ała, Jezus, wystraszyłem się. Ała! Co jest? Co jest? Dobra, kurde, fajta, dawaj. O Jezu. Ej, dobra, dobra, nie, idę na niego. Nie, no ja się wkurzyłem. <laughs> Warden mnie zepchnął. Strzelił mnie. Ze snajperki stał. Chłopie strzelał jak ze snajperki. On gdzieś się wykluwa, ja to słyszę.
To chyba idzie, tak, idzie. Spierdzielaj, spierdzielaj, nie za mną.
Ej, no gdzie? Nie, no ja tracę content, ja tracę content. Gdzie jest drugi Warden? Halo, ja chcę drugiego.
Nie. Właśnie spierdzielam przed nim.
Ja potrzebuję.
Michał, ty gdzieś tam gdzieś. Ja tu walczę o życie.
<laughs>
Nie, to jest jakiś joke. Nie no, Michał, to jest trzeci warden już.
O. Nieprawda, nie kłam, bo wiem, że nie.
Trzeci już mnie goni. Co mam zrobić teraz? Ślepy zaułek.
Cześć.
Do kogo mówisz cześć z ciekawości, bo nikogo ja nie widzę.
Wardena, przebiegam koło niego. Tak, cześć.
Jezu, ja tak biegnę, mówię i widzę Wardena, podchodzę, to Squid.
Czekaj. Ale idzie teraz.
To nie jest odcinek z pająkami. Ja mam pająki, a nie. Ja potrzebuję Wardeny, nie pająki.
Wardeny, pająki, coś
I bardzo dobrze, no. Nie no, myślałem, że to jest Warden. Czemu to jest...
Olek, kolejny idzie.
Nie no, jak kolejny. Ej, dosłownie ja się biję z 5 szkieletami i 4 pająkami, a nie biję się z Wardenem, no.
Tracisz to.
No właśnie tracę, mam już 7 minut filmu, a jeszcze <laughs> jedyne co zrobiłem, to Warden zepchnął mnie 3 razy. I tak naprawdę tyle. A, i trochę się pobiłem. Tak jak ty. Teraz.
Licia?
Dobra.
Widzę, że idą. Ja zbieram diamenty, dajcie mi spokój. Co? Ej, a skąd ty masz diamenty? Ja potrzebuję 4 diamentów na but. Jakiś czołg. Kolejny przyszedł. Jakiś Jordan, jakiś Jezu, proszę.
O! Jest? Udało się? Jest?
Gdzie,
Aha. Nie, no to było karne.
muszę was wszystkich odepnąć.
Nie, nie! No proszę, Warden, zrespij się, no. Co ja tak proszę, no. O! No ja słyszę go.
Patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, co znalazłam.
Dobra, tepnij mnie, będzie to na filmie chociaż. No i co?
Patrz, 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 patrz.
On! O, ej!
Tam jak pójdziecie w prawo, idźcie w prawo.
A! Ty śmieciu! Przecież tam są 3 Wardeny! Tam są 3 Wardeny, ty oszalałaś, jak ja tam mam być? Ja dosłownie... Ja przepraszam, ale ja wyszłem i ja dosłownie pisnąłem, ja dosłownie się wystraszyłem. No...
Tepniecie mnie, bo ja
Co jest? Nie! Halo! Ja chcę tam wrócić! Nie! Nie! Ja chcę tam wrócić! Nie! Zabrałeś mi dosłownie 5 minut kontentu.
spokojnie, tak, już chwilę musimy
Alicja, ja nie mam czasu, to się nagrywa, to jest cały czas nagrywane, ja tego nie zatrzymam.
wiem, ale ja muszę tam.
Ja dosłownie wychodzę i patrzę, są 3 wardeny, jest content i patrzę, nagle się respię w domu Alicji w grzybie, no mówię, no kurde, no.
Tepnijcie mnie, bo ja się
O, ej, tepnij mnie do... Jasiek, jesteś obok wardenów?
No czekaj, prawie.
To weź mnie, Ali, ten tepnij do tego, Ognilca.
Czekajcie, ja muszę tam pójść, bo ja nie pamiętam dokładnie, gdzie to było.
Ale po prostu ty mnie tepnij tam, proszę, bo ja nie wiem, no, gdzie mam iść.
No ale najpierw to ja muszę to znaleźć.
Nie musisz! Możesz mnie tepnąć do niego!
Do kogo mam ci niby tepnąć, no?
Jaśka.
Ale No właśnie.
No dobra, to do siebie mnie tepnij. Czy taki problem? Przepraszam, ale...
Jarek, nie ruszaj się. Teraz spierdalaj.
Czwarty Warden.
Proszę, no tepnij mnie, proszę, jest czwarty Warden, <laughs> proszę.
Chciałem powiedzieć, że teraz się nie ruszaj, ale teraz to jak mówisz.
Jest. I gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Nie.
Za tobą.
Jak za mną? Gdzie za mną? Gdzie? Tu? Idzie?
Tobą jest.
Ale gdzie? No ja nie widzę. No ja idę dobrze czy ślepy?
Tobą jest.
Ale ja otworzyłem już.
Bo on
Ja zaraz go wąchnę, kurde, nie ma wąchania.
Nie, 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 nie.
Dobra, chodź tu! Ej, on się... Ej, on nie wiedziałem, że... Nie wiedziałem, że on się robi czerwony. Jak burak.
Janek, Chwilę, już was zaraz tepnę, już was zaraz tepnę. Czekaj, tylko ja muszę tam dojść. Pójdę tam i was wszystkich.
Widzę go! Widzę go, widzę go.
Nie pewnie. Ja muszę skoczyć.
Nie, nie, nie.
A kogo mam tepnąć? Nie.
Ale za to diamenty tam.
Jakie diamenty?
Ej, widzowie, ja stoję dosłownie przy nim. Jest... Proszę nie, nie, nie podchodź. Ja się nie ruszam, nie ruszam się. Nie wywąchasz mnie.
Tepnijcie mnie.
Nie wy... Ej, czuję się jak we FNAFie. Dosłownie stoi obok mnie Warden i mnie A! Dobra, nie! Zapomniałem! Przepraszam, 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 przepraszam cię. Tak, tepnij mnie. I co?
Nie, nie. Tam jest miliard złotych wardenów.
Dawaj, lecimy, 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 Jasiek. Dawaj, dawaj, na pełnej, na pełnej. O kur... Dawaj, dawaj, lecimy, Jasiek. Chłopie, na pełnej, wbijamy tu, wbijamy tu.
Debela.
Ja...
Summonery jego.
Dobra, ja tu wbiłem na pełnej. Radziłbym uciekać. Dobra, jestem w środku. Siup. Wchodzimy na górę. Siup. Siup.
Znalazłem skrzynkę i w cztery zwykłe książki.
No i git.
Ej, bo ja...
O! Pff, chłop, ej, ja zrobiłem dosłownie double jumpa. Alicja.
Diamenty.
Alicja. Ps, ps.
Chcecie, co się dzieje?
Alicja, weź kliknij szybko T, strzałka w górę i enter. Jaśka też.
Tuj.
Szybko, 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 szybko. Ale był git, ale był git. Ej, a ja to co? Halo. O, creeper. O,
By the way,
a, dobra. Ja się nie ruszam, ja się nie ruszam, ja się nie ruszam. Idź za Jasiek jest tam. I tam jest Jasiek, idzie. Zostaw mnie, nie wąchaj mnie, tam, tam, idź tam. O, Jezu, dziękuję, no, ale wy jesteście. Nie.
Nie ma czasu, nie ma czasu.
Nie ma czasu.
Trzeba uciekać.
Nie trzeba, ja dosłownie sobie. Widzę. Przepraszam, kurde, dobra. Aha, ej, ktoś łóżko zniszczył. Dobra, widzowie, to będzie tyle w tym odcinku, więc możecie subskrybować, lajkować, komentować. <laughs> To chyba ty. A teraz ja... Dobra, że jeszcze Alicja mnie tepnęła, to jeszcze raz możemy zawalczyć z Dodą. Gdzie jesteś?
Gdzieś zabiję to. Ale nie wiem gdzie. Jak.
Lecimy, lecimy.
Czy ktoś wie, gdzie ja idę?
Ja bym chciał wiedzieć, gdzie jestem. O chłopie, ja go słyszę, jak taka glizda wychodzi, ja pierdolę.
O nie, nie.
Się tak dziwnie ruszał. Dylemat ze sobą. Ja uciekłem po prostu tak.
Jeszcze nie ma.
Tu, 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 tu.
Nie, nie.
Co? Gdzie on jest?
Michał, za tobą.
Jak za mną? Za mną nikogo nie ma. Najwyżej są moje plecy.
Z tego co widzę, to już nie byłem.
O, siema. Nie! Warden! Warden! Przepraszam, nie! Tam, Warden, Warden. Ja stoję bez ruchu.
Tepnijcie mnie, tepnijcie mnie, tepnijcie mnie, tepnijcie mnie, tepnijcie mnie.
Nie mówię. Nie. Gdzie?
Dobra, teraz chwilowa cisza. Teraz cisza. Teraz cisza. A więc dobra, ostatni raz. Subskrybujcie, komentujcie, do zobaczenia i cześć. Teraz wyłączę nagrywanie. Nara.